Cześć wszystkim, z tej strony Adi i witam was, kochani, w kolejnym odcinku na moim kanale bardzo serdecznie. Kochani, dzisiaj chciałbym przekazać wam, kiedy G T A sześć mniej więcej wyjdzie na komputer. A więc jeśli taki materiał wam się spodoba, to stawcie łapencję do góry i subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnych moich produkcji. Kochani, jestem na stronie Eurogamer i tam prawdopodobnie piszą, ale nie wiem, czy to będzie tak potwierdzone, że G T A sześć wyjdzie na peceta. Kiedy raczej wyjdzie G T A sześć na peceta? Więc my to sobie przeczytamy i, do, i, i jak dojdziemy, kiedy wyjdzie to G T A na peceta, to wtedy się zatrzymam i spróbujemy to przeanalizować. Więc teraz przechodzimy do odcinka. Czy G T A sześć ukaże się na P C? Ta wypowiedź wydawcy zdaje się rozwiewać wątpliwości. Wspieranie P C wcale nie jest dla nas skomplikowaną kwestią. Wszyscy domyślamy się, że G T A sześć prędzej czy później zadebiutuje na P C, ale studio i wydawca milczą w tej kwestii, więc oficjalnie gra zmierza tylko na P S pięć i Xbox Series X S. Kochani, na chwilę się tu zatrzymajmy. Xbox Series X lub S, a ja mam Xboxa Series X chyba. Mam go przy monitorze, se stoi, więc <clears throat> przejdźmy do rzeczy. Szef Take-Two mówi jednak o P C z takim entuzjazmem, że gracze komputerowi powinni być spokojni. Odbiorcy pojawiają się, jeśli masz... Odbiorcy pojawią się, jeśli masz świetne marki, więc musimy tylko upewnić się, że jesteśmy na wielu platformach, powiedział St-, Strauss Zelnick podczas ostatniej konferencji dla inwestorów. Jeśli jedna platforma traci na wartości, zawsze jest inna. Teraz na przykład obserwujemy duży wzrost platformy P C. Byłem zdania, że otwarte formaty będą nadal rosły, <clears throat> a P C jest, otw-, jest otwartym formatem. Myślę, że P C będzie coraz ważniejszą częścią biznesu konsolowego w przyszłości, a dla nas wspieranie P C wcale nie jest skomplikowaną kwestią. I tu mamy zdjęcie Lucy i Jasona, głównych bohaterów G T A sześć. To jest pierwsza protagonistka, pierwsza kobieca postać, pierwsza kobieca postać, która, którą będziemy, na którą będziemy mogli przejąć kontrolę w G T A sześć.
Podsumowując, selektywnie wybieramy platformy, które wspieramy. Sprawiamy, że technologia działa, gdy możemy to zrobić, o ile grono odbiorców jest wystarczająco duże. A było to opłacalne. Zelnick nigdy nie odpowiada wprost na pytanie, kiedy i czy w ogóle G T A sześć zadebiutuje na P C, ale biorąc... Poczekajcie, bo się zgubiłem. Ale biorąc pod uwagę jego biznesową zam-, i biznesowe zamiłowanie do tej platformy, jest raczej jasne, że najnowsza część gangsterskiej serii nie ominie pro P C-towców. G T A sześć w wersjach na konsolę celuje aktualnie w jesień dwa tysiące dwudziestego piątego roku, czyli w jesień mamy możliwość zagrania w tą oto grę na P C-ta. Gracze P C raczej nie mogą liczyć na równoczesną premierę, mowa najpewniej dopiero o dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Czyli w dwa tysiące szóstym roku wyjdzie G T A sześć prawdopodobnie na P C. Nie wiadomo, czy to jest, y, prawdziwy, już prawdziwa data, czy oficjalny rok. Tego nie wiemy. Ale myślę, że w dwa, dwa tysiące dwudziesty szósty rok to by było prawie rok po premierze. Na, na konsolę wyjdzie. To jest to samo, co w przypadku piątki. Pierwsze wyszło na konsolę, a później musieliśmy rok czekać na premierę na peceta. Więc teraz przejdźmy do końcówki. Choć wciąż czekamy, aż Take-Two ustosunkuje się do tej kwestii. I kochani, jeszcze jeden news. Pokażę wam wymagania G T A na P C, na Media Expert. Wiem, tutaj screen z G T A pięć, ale to jest na, na G T, o, związane z, na, to są, o, kochani, wymagania, y, do G T A sześć, ale dopiero na P C ta i mamy w końcu. Windows jedenaście jest dopisany. A w Farmingu dwadzieścia pięć, daję wam przykład, Farming dwadzieścia pięć jak kupiłem, to patrzę, piszę tylko Windows dziesięć. Nie ma nic w mowie o jedenastce, a na jedenastce mi działa Farming, więc to jest spoks. Więc kochani, to są wymagania minimalne G T A sześć, a to są wymagania rekomendowane. Wolne, aby pobrać grę, to jest najważniejsze, musicie mieć wolnego miejsca na dysku sto pięćdziesiąt gigabajtów, bo tak jak będziecie mieli na przykład dwa gigabajty na kompie, to G T A wam nie ruszy. Musicie mieć sto pięćdziesiąt giga.
W rekomendo-, przejdźmy do rekomendowanych najpierw. Pamięć musicie mieć komputer trzydziestodwugigabajtowy, gigabajtów ramu. Żeby te wyma-, ale teraz mówię o wymaganiach rekomendowanych. A w minimalnych możecie mieć pamięć szesnaście giga ramu. Ale żeby to sprawdzić, to musicie na przykład, kochani, już wam powiem, system. Ja mam, kochani, szesnaście giga ramu. Więc bez problemu mi G T A sześć powinno ruszyć. Jak wyjdzie oczywiście. Bo ja mam szesnaście giga ramu. Ale żeby G T A też uruchomić w rekomendowanych wymaganiach, to musicie mieć trzydziestodwugigabajtowy komputer. trzydziestodwugigabajtowy. Więc tyle z wymagań, więc kochani, myślę, że za materiał to już chyba będzie wszystko. Jeśli chcecie kolejny odcinek z, z newsami na temat G T A sześć, to stawcie dzisiaj pięć łapek w górę. pięć łapek w górę oznacza to, że nagrywam wam kolejnego newsa, jak się oczywiście pojawi, na temat nowej wersji, nowej gry Rockstara, czyli G T A pięć i po angielsku też powiem G T A pięć, raczej sorry, nie G T A sześć. Ja o piątce myślę cały czas, nie wiem czemu. Więc G T A sześć dla w języku angielskim, a G T A sześć w języku polskim, więc mówię tak, że jakby mnie oglądali jacyś ludzie zagraniczni, z, a z Anglii na przykład, żeby wiedzieli, o co mi chodzi. Więc papatki, pozdrawiam was. Widzimy się w kolejnym odcinkosie. Cześć!